Reynolds bez stroju Deadpoola nadal jest Deadpoolem, a właściwie Deadpool jest Reynoldsem, co by bardzo dużo tłumaczyło. Obowiązkowo pojawia się dżungla, nawiązania do Hitlera i mnóstwo, mnóstwo akcji. Ktoś by mógł powiedzieć, że to jest taki zlepek różnych scen, różnych nawiązań do starych, dobrych produkcji lub mniej dobrych. No i wiele by się nie pomylił, ale to nie jest tak, że mamy tutaj tylko chaos. Muszę przyznać, że tego typu produkcje kojarzą mi się stricte z czasem świątecznym no albo właśnie urlopowym, kiedy to zasiadałam z rodzicami przed telewizorem i oglądałam właśnie tego typu filmy. Filmy nie za dobre, filmy akcyjniaki właśnie nawiązujące do skoków w związku z jakimś skarbem czy czymś takim. No nie wiemy, różne tego typu filmy powstały, nie wszystkie bardzo dobrze pamiętam, ale zmierzam do tego, że zasiadałam do tego seansu właśnie z takim przekonaniem, że to będzie totalny średniak, być może zabawny. Nie wiem, lubię Reynoldsa, więc wydawało mi się, że chociaż pod tym względem będzie spoko, ale nic poza tym. A okazało się, że ta produkcja wcale nie jest taka zła i naprawdę bardzo dobrze się bawiłam, mimo tego, że nie przepadam za Rockiem, więc jak go zobaczyłam w obsadzie, to pomyślałam sobie, że może jednak to nie będzie dobrze spędzony czas. Może lepiej mogłabym wykorzystać ten czas w trakcie urlopu, no ale mówię, dobra, jest wolne, wychilluję się. No i właśnie, ja mam na imię Ola i jest to recenzja filmu Czerwona Nota, który można oglądać od dzisiaj na Netflixie i jest to całkiem dobra produkcja pod pewnymi warunkami. A warunki są takie, że musicie lubić chociaż jednego aktora, który pojawia się w tej produkcji, bo jeżeli nie lubicie Reynoldsa, no to sorry, ale ta produkcja Wam się po prostu nie spodoba, bo jest to kwintesencja Reynoldsowości w filmach, bo rzuca żarcikami na prawo i lewo, jest takim śmieszkiem typowym właśnie, jakiego znamy z Deadpoola, tylko że bardziej wyważonego. Bowiem Czerwona Nota koncentruje się na wydarzeniach wokół trzech jaj, które Aureliusz miał sprezentować Kleopatrze. No i właśnie nasz protagonista, czyli Reynolds aka Booth, decyduje się, że odnajdzie te jaja, no bo chodzi o to, żeby zbić na nich fortunę, bo jest złodziejaszkiem i to ponoć jednym z najlepszych, chociaż on by się pewnie ze mną teraz spierał i powiedziałby, że jest najlepszy, bo takie właśnie utarczki słowne pojawiają się w tej produkcji. I na jego ślad wpada nie tylko Interpol, agentka D A S, ale również Hartley, czyli agent F B I i właśnie w tej roli Rock. I tak jakbyście się już od razu zastanawiali, to nie, nie było żadnych jaj Kleopatry, Aureliusz jej niczego nie sprezentował i te jaja nigdzie nie są zakopane, ale jeżeli chodzi o inne skarby, to droga wolna, możecie ich szukać, bo na pewno coś w związku z tym, niekoniecznie jaja, które przypominają jaja Fabergé, są na świecie, gdzieś tam pewnie jeszcze poukrywane. No i właśnie są tacy ludzie, którzy próbują za wszelką cenę je odnaleźć. Więc tyle z wiarygodności, ale ja ogólnie nie oceniam takich produkcji pod względem logiki, wiarygodności. To jest typowy akcyjniak, to jest jeszcze przy okazji pastisz na stare produkcje, Ale taki pastisz zrobiony całkiem nieźle. Powiedziałabym, że to jest w większym stopniu hołd wobec starych produkcji, a nie takie wyśmiewanie się, aha, bo Indiana Jones coś tam. Nie, nic takiego się tutaj nie pojawia i dlatego uważam, że mimo wszystko to jest niezła produkcja. Ale zanim w ogóle bardziej zagłębię się w temat i omówię ją szerzej, bo to nie jest tak, że jest idealna, to chciałam zaprosić do subskrybowania tego kanału, ponieważ pojawiają się tutaj różne recenzje, właśnie głównie filmów i seriali, zwykle od razu po premierze, i zachęcam do komentowania, bo jestem ciekawa Waszych opinii na temat tej produkcji, na temat innych produkcji, więc śmiało zostawcie coś w tej sekcji komentarzy. I od razu muszę zaznaczyć, że Czerwona Nota nie ma humoru na wysokim poziomie. Zdecydowanie nie. Jeżeli spodziewacie się czegoś inteligentnego, finezyjnego, to zdecydowanie nie ten adres. Mamy tutaj żarty pokroju łysiny Rocka. Uważam, że ten żart musiał wymyślić Reynolds, bo to jest takie typowo w jego stylu i w ogóle wydaje mi się, że miał duży wpływ na to, jak zostały skonstruowane te dialogi, no bo czuć, że to jest ten Reynoldsowy styl bycia, ten styl bycia aktorem i pewnie nie tylko. Ale chodzi mi o to, że widziałam już w internecie komentarze na zagranicznych portalach, że aktorzy tutaj nie dali z siebie wszystkiego, że po prostu dostali kasę, zrobili powiedzmy swoje i tyle. A ja tak tego nie odczułam, bo uważam, że jeżeli chodzi o grę aktorską, to jest ona dopasowana do poziomu tej produkcji i aktorzy również dobrze się bawią na planie. No nie oczekujmy tutaj nie wiadomo jakich fajerwerków, bo scenariusz nie jest skomplikowany i fabuła też nie jest skomplikowana, ale przecież nie o to tu chodzi, bo główną funkcją tego filmu jest rozrywka. Jeżeli chodzi o sferę rozrywkową, tę sferę, to Czerwona Nota radzi sobie dobrze. No i właśnie Reynolds rzuca tutaj żarcikami na prawo i lewo, nie szczędzi utarczek słownych, gdy na przykład mierzy się z Rockiem i Rock jest agentem F B I, a on jest złodziejem, więc sobie wyobraźcie tę sytuację. Rock mierzy do niego z pistoletu, no a tamten sobie śmieszkuje i pyta o to, gdzie kupił tę kurtkę, bo jest naprawdę stylowa. I jasne, jest to totalnie nielogiczne, ale to jest akcyjniak komediowy, więc nie wymagajmy tutaj nie wiadomo czego, jak już wcześniej zwróciłam uwagę. Dodatkowo właśnie mamy to nawiązanie do Indiana Jonesa, nawet w jednej scenie, w sekwencji scen Ryan Reynolds ma stylówkę na Indiana Jonesa i też w tej sekwencji scen nuci motyw muzyczny z Indiany Jonesa. Mi akurat się to podobało, ale lubię Indiana Jonesa i lubię też Jurajski Park. Jeżeli zastanawiacie się, czemu nawiązuję tutaj do Jurajskiego Parku, to musicie zobaczyć Czerwoną Notę, bo nie sądziłam, że będę potrzebować nawiązania właśnie w takiej produkcji do Jurajskiego Parku i do dinozaurów. Ale spokojnie, to nie jest science fiction, nie pojawiają się tutaj dinozaury. No a żeby jeszcze tego było mało, no to mamy oczywiście nawiązania do produkcji szpiegowskich, jakieś skany tęczówek, tajemne kody, włamania, lasery, podczerwień i rozpuszczanie jajka Fabergé, powiedzmy, Coca-Colą. I właśnie, jeżeli chodzi o logikę wydarzeń, no to ja bym się nie czepiała, no bo tak jak już zwróciłam uwagę kilkakrotnie, to jest akcyjniak i wiem, niektórzy mi teraz tutaj napiszą, że przecież wymaga się jakiejś tam przyzwoitości, nawet od takiego akcyjniaka, ale szczerze mówiąc, mi to zupełnie nie popsuło zabawy.
Nie popsuło mi zabawy nawet to, że byłam w stanie przewidzieć większość wydarzeń tego, że o, teraz będzie dżungla, no przecież dżungla musi być w takiej produkcji, że będą nawiązania do Hitlera, albo że to jajko, które jest w danym momencie w plecaku, ono długo nie będzie w tym plecaku, no bo to są jasne, oczywiste rzeczy, ale aktorzy i twórcy zdają się nie mieć z tym żadnego problemu i nie wydaje mi się, żeby oni poszli na łatwiznę w tym przypadku. Wydaje mi się, że to właśnie miał być taki rozluźniacz, odmóżdżacz, który bawi, po prostu bawi, jeżeli lubicie ten typ humoru, no bo humor Reynoldsa oczywiście jest specyficzny. No i zdecydowanie polecam oglądać ten film w oryginale, bo mamy tutaj sporo gier słowych, na przykład nawiązanie do pewnej bardzo popularnej i dość głośnej gry, gdy jeden z bohaterów wyciąga kamyczek z muru. I oczywiście logiki tam brakuje, ale uważam, że jest to naprawdę zgrabnie wplecione w wydarzenia, no i mamy nawiązanie do Rocka. To, co jednak mi się nie podobało, to to, że to wszystko dzieje się na green screenie, że czujemy się ograniczeni. Tak jak mówiłam w przypadku filmu The Harder They Fall, tutaj też mamy takie ograniczenie, ściany zbudowane wokół naszych bohaterów i czujemy, że tej przestrzeni brakuje i ogólnie aż tak mi to nie przeszkadzało, bo nie mamy jak właśnie w The Harder They Fall takiego oddalenia i pokazania krajobrazu, co burzy nam postrzeganie tego świata przedstawionego. Nie, tutaj twórcy tego uniknęli, bardzo zgrabnie wybrnęli, więc miałam kilka takich momentów, że po prostu zgrzytało mi to, że ewidentnie było widać, że efekty specjalne były zrobione w studiu, że dzieje się to na green screenie i że nie są to prawdziwe miejsca, więc z jednej strony trochę szkoda, z drugiej nie wymagam oczywiście, żeby Reynolds biegał po gzymsie nad przepaścią, okej, spoko, ale można to było dopracować, zwłaszcza że na ten film poszło ponad dwieście milionów dolarów, więc no pewne sceny można było jednak dopieścić. Podobało mi się jednak to, że właśnie twórcy byli w stanie wybrnąć, byli w stanie tak szybko przeskakiwać po tych różnych miastach, że nie jesteśmy my jako widzowie w stanie się przyzwyczaić do danej lokacji, no i przez to to wrażenie tego zaburzenia świata przedstawionego nie jest aż tak silne, a dodatkowo te pomieszczenia, w których rozgrywa się akcja, bądź co bądź są dość małe, nie mamy rozległych przestrzeni. Mamy tę dżunglę, ale to jest też wycinek dżungli, oni są otoczeni drzewami, więc to jakoś bardzo nie przeszkadza. A dodatkowo jak już się coś dzieje takiego bardziej wybuchowego, pościgowego, to raczej na sali, więc to też nie przeszkadza w poczuciu tej przestrzeni. Także dla mnie to jest największy minus tej produkcji, nie ten brak logiki, no bo nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o spektakularne ucieczki Reynoldsa z różnych miejsc, na przykład z więzienia, które jest odseparowane od świata i to tak totalnie, no okej, brakuje tej logiki, totalnie brakuje, ale co z tego, mi to w ogóle nie przeszkadzało. Nie przeszkadzało mi też te jawne nawiązania do Indiany Jonesa i nie tylko jeżeli chodzi o stylówkę Reynoldsa w jednej scenie, bo mamy takich mniejszych nawiązań znacznie więcej, a dodatkowo pojawiają się takie małe smaczki, które Mogą nas naprowadzić na rozwiązanie zagadki, bo mamy tu kilka plot twistów. Okej, można się ich domyślić, ale twórcy zdają się nas zwodzić kilkakrotnie. Tylko że ja powiem tak, jeżeli nie lubicie Reynoldsa, no to wydaje mi się, że ten film nie przypadnie Wam do gustu, no bo jest typowym Reynoldsem, rzuca żarcikami na prawo i lewo, wyciąga je z rękawa, nawet gdy wydaje się, że nie da się już tam zażartować. Dodatkowo Rock jest dla niego taką przeciwwagą, bo jest gburowaty, mrukliwy i wiadomo, jest Rockiem. On też tutaj nie gra nikogo innego, gra tego Rocka, którego znamy z ostatnich produkcji, więc mamy taką fajną przeciwwagę, ale tak jak mówię, przynajmniej jednego bohatera musicie tutaj lubić, bo inaczej to będzie zmarnowany czas i nie będziecie się tak dobrze bawić jak ja. Wydaje mi się, że to jest podstawa, żeby w ogóle odpalić czerwoną notę, ale jeżeli chociaż trochę lubicie Reynoldsa, to śmiało odpalajcie ten film na Netflixie, bo wydaje mi się, że to jest właśnie taki film do wychillowania się, do zwolnienia tempa i po prostu nie myślenia o tym, co się dzieje na zewnątrz, a dużo się dzieje. Także jeżeli podejdziecie do niej na luzie, jeżeli potraktujecie to jako czystą rozrywkę, to wydaje mi się, że nie będziecie rozczarowani. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli już oglądałaś albo oglądałeś ten film, albo po prostu chcesz coś powiedzieć, to zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na jego temat, albo na jakiś inny temat, cokolwiek. W każdym razie ja oczywiście będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!